Siema, siema, necko widzowie, dzisiaj to ja. Właśnie jest 10 rano, ja byłem w szkole, ale poszłem do dentysty i wróciłem do domu. I chciałem ogólnie wam powiedzieć, bo wiecie, że 18 stycznia, właśnie dzisiaj, który to oglądacie, jest rocznica mojego kanału. I właśnie oglądacie tą rocznicę, ale ja to nagrywam 16 stycznia. I ogólnie chcę wam powiedzieć, jak ten rok się dobrze zapowiada dla mnie. Mówiłem, jak był Sylwester, odcinek sylwestrowy, tu lub tu macie, teraz powinniście mieć, lub tutaj po prostu wam dam, wkleję tutaj, że po prostu 2024 rok minął mi bardzo źle i to bardzo. A ten rok zapowiada się dobrze. Dla mnie, dla was widzowie, właśnie dla ciebie, dla ciebie. Bo okazuje się, że dostałem już przed urodzinowy, bo wiecie, że 24 lutego mam urodziny, te, którzy mnie oglądają widzowie. I dostałem zegarek, to jest, zobaczę w ustawieniach, informacje. Modelu nie pokazuje, to jest Xiaomi Smart Band 9. No dobry zegarek, najnowszy z Mi Smart Banda. Więc no, a to, co jeszcze dostałem, to jest, jak wiecie, że lubię jeździć, tam mam kask, teraz wam pokażę. Lubię jeździć na rowerze, ale w kasku Pikachu. I patrzcie, co dostałem. Wielka piżama Pikachu. I jadę właśnie ją jutro, bo jest piątek, a jest dzień piżamy jutro akurat. Więc na dzień piżamy zaraz to sobie złożę. To jest mięciutkie i fajne, cieplutkie. To ten kask wam pokażę. Ach. No, taki kask, ale widzę, że od interkomu, czyli to, że mogę gadać w ogóle, mikrofon mi wypadł. Kable nie wiem, czy są sprawne w tym mikrofonie. Bo przez zimno, bo ja jeździłem w zimie tym, jak to się nazywa, tym kaskiem jeździłem w zimie. Jak było zimno i był śnieg. <laughs> Jeździłem, tak. U mnie już nie ma śniegu. Jest tylko bardzo mało śniegu. I no. Jak to chciałem powiedzieć? No to jest dzień piżamy.
I to wszystko. I ogólnie zostawcie subika i lajka. A jak się zapowiada mój nowy rok? Jak wiecie, w lutym miał być God of War Ragnarok. Ja już go mam. Ten. Ty! Widzowie, teraz sorry za o tym powiem, ale teraz zobaczyłem, że na iPhone wprowadzili nową funkcję. Można zatrzymywać wideo, nie trzeba zakończyć ten i można nowe teraz, całe nowe robić. Wow! Apple! Brawo! Jejku, co jest? Czekaj, zobaczę. No, działa, tylko nie umiałem z tego korzystać i wyłączyłem przypadkiem nagrywanie. Jestem już. I ogólnie, no wam powiem, tylko szkoda, że tu jeszcze nie ma obracania kamerki chyba. Nie mogę obracać. Tylko mogę jakość ustawić. Dobra. No jak wiecie, że w lutym idę, od lutego do marca będę mieć monitor gdzieś w tym miesiącach. A uwaga, uwaga, w kwietniu lub w maju będę mieć VR-y. Zależy, ile pieniędzy dostanę teraz na urodziny i ile pieniędzy dostanę od taty. Jak dostanę 200 zł od taty, to już będę mieć uzbierane z 500 zł. Jeśli jak dostanę jakąś stówę na urodziny, to 600 i marzec, kwiecień. A ja mam 800 zł uzbierać. To w maju, no. Czekaj, 300. Od taty jakbym dostał 200, to mam 500. Urodziny z ten. To marzec. Nie, czekaj. Czekaj, widzowie, bo tutaj teraz mi ten. To mam 300 zł teraz. Potem 200 od taty na urodziny i 100 ten. To mam 600. I w marcu dostanę kolejną stówę, to mam 700. I w kwietniu. Czyli no 800 zł. No teraz mam 300. Jakbym dostał 200 zł od taty. No to tak. Dobrze liczę. No wtedy w marcu dostanę jeszcze stówę, będzie 700, a w kwietniu. To w kwietniu, gdzieś 20 kwietnia powinienem mieć wiarę. Jeśli tu w ogóle dostanę te 200 zł i tą stówę na urodziny. To inaczej będzie w maju. I wyczekujcie na tego VR-a. I wyczekujcie też na God of War'a, ale pierw muszę się <laughs> nauczyć nagrywać na PS4, bo nie umiem. Nigdy nie nagrywałem, tylko live robiłem. A live'ów nie będę robić, bo jakieś tam cięcia będą na pewno potrzebne.
A ogólnie God of War Ragnarok już sobie już przeszedłem, bo chciałem sobie ten i kilka tam trofeum ten. Ja na filmikami na razie nie gram, bo z filmikami chcę dostać platynkę. Platynkę miałem sobie robić. Ogólnie też mam nowy telefon, jak chyba już widzieliście. I mam przedni aparat taki ładniutki. No i co tu jeszcze mogę? W lutym dostanę monitor, tam około chyba 1000 zł kosztuje, no 1000 zł. Taki zakrzywiony, super, tylko nie wiem, co tu mi się zmieści, więc chyba będę musiał tu remont zrobić kawałek na tej ścianie. I a tam w ogóle macie PS4. Ona jest... Ostatnio czyściłem, tyle syfu tam było, bo chyba od premiery nie było czyszczona. No i ogólnie teraz co ostatnio robię? No co robię? Siedzę, myślę nad odcinkami, czekam na pieniążki i po prostu czekam na luty i potem na kwiecień lub maj. I wtedy dostaję Meta Questy trójki S, no trójki, S-ki dostaję, kupuję sobie, no. Za 1800, bo jest to taki pasek sobie kupuję na głowę, aby lepiej się trzymało i lepiej mi się nagrywało. I będzie unboxing, więc wyczekujcie, bo wiem, że wirtualna rzeczywistość, te VR-y, to się mocno może wybić. I jakieś shortsy też tam ostatnio będą się pojawiać. Ostatnio przez te shortsy, widzowie, byliśmy 233 subskrypcje. Nie wiem jakim cudem, bo to jest masakryczne. Przez miałem tylko 1000 chyba 7 lub 3 suby i w tydzień wbiłem 233 subskrypcje przez cholerne shortsy. Ja nigdy nie widziałem, bo nigdy nie nagrywałem dużo shortsów, jakichś tam editów. Zacząłem sobie robić, bo widziałem na TikToku, jak ktoś takie edity robił. Zrobiłem sobie kilka, na TikToku to w ogóle się nie wybijało. I zacząłem wrzucać na YouTubie. Zacząłem sobie robić, robić. I wstaję na drugi dzień, kolejny dzień, kolejny dzień. A co chyba w tydzień i pół się wbijałem, lub 2 tygodnie. Kolejny dzień patrzę, coraz więcej subów, coraz więcej wyświetleń. I teraz patrzę, pod koniec, bo przestało mi się teraz wbijać. Patrzę, a tam i dwie filmiki, dwa albo dwie filmiki, bo za bardzo jeszcze się uczę mówić, bo jak wiecie, mam wadę wymowy.
I one miały po 12 tysięcy wyświetleń. Jakim cholernym cudem? Jak? Sorry Mozeza, ale tu mam aparat, tu jest aparat, a tu pacę. <laughs> Tutaj, wiecie, tak jest na telefonie. I ogólnie, no zbieram se, a potem jak uzbieram se na VR-a, będę se zbierać na kompa. Ale na kompa to jak dłużej poczekacie, bo komp też chyba na pół, ale komp 3000 muszę zapłacić. Więc ile? 15 tysięcy muszę uzbierać. Więc 15 miesięcy będę czekać. Jakieś tam na pewno urodziny, święta, no to mniej na pewno, ale na pewno z rok będę czekać jeszcze na kompa. Więc dopiero gdzieś za rok. Zapewnie za rok, za rok i pół na pewno zobaczycie odcinek z kompa, jak robię. Bo komputer to jest drogi komputer. Bo będzie mieć RTX-a, będzie mieć i7 i w ogóle. Muszę sobie uzbierać i ten, bo ciężko uzbierać. Jak widzicie, od lutego już nie mam kompa, więc prawie rok. Jestem od chyba nawet tam 20 chyba stycznia, lutego mi się zepsuł komp. Albo po moich urodzinach, albo przed. Się zepsuł komp, więc widzowie. Dobra, to wszystko, bo już nie mam co gadać. I po prostu wyczekujcie do tego tam kwietnia i do tego lutego, bo wtedy będą się pojawiać odcinki. Jeśli w ogóle się nauczę nagrywać na PS-ie. Bo PS ogólnie będzie stać pod jednym monitorem. Leciutki ten ledsy. A wam pokażę. Pod tym monitorem będzie stać. Tutaj będzie stać konsola. Gdy będzie ten nowy monitor, ale to jest nisko. Więc to będzie wyżej. Ogólnie. I no i ogólnie to wszystko. No a tam tutaj jak syf mam. Muszę właśnie posprzątać zara. I po prostu chcę. Kurde. Chcę, abyście zostawili subika i lajka i abyście dali z dzwoneczkiem, bo abyście wyczekali w końcu ten czas, który będziecie czekać na ten odcinki z Gorilla Taga, z Pawlowa, z fajnych takich hidden, ten, który może tam się bić i w ogóle to fajne będzie. Ale z Pawlowa i z takich fajnych gier, tylko z Gorilla Taga i z Robloxa będzie na razie. Bo wiecie dlaczego? Bo Bo ogólnie pieniądze. Tam po 30 dolarów to kosztuje. 30 dolarów to prawie po 100 zł, po 200 zł chodzą te gry na VR-ze. Więc dlatego będę sobie zbierać. Tylko co nie, co miesiąc, co 2 miesiące będą jakieś nowe gry. Bo chcę mieć wszystkie gry. Tylko najgorzej, że ja kupuję sobie 128 GB. A wiecie, że te gry chodzą po chyba 30. Ja sobie nigdy nie miałem VR-a, osobiście mojego. Tylko u kolegi grałem, to nie wiem, ile to się instaluje. Aktualizowanie jakieś tam po 3 GB. Ale na pewno będę mieć Gorilla Taga, No Clipa, Robloxa i na razie to wszystko. Tą fajną grę Pawłowo po Pawłow będzie najlepszy i Gorilla Tag. Lubię Gorilla Taga i mam tam już wszystko zrobione, tylko muszę sparować gogle i zainstalować na goglach to. Więc prosto, wyczekujcie i no widzimy się w lutym na moich urodzinach. Bo na razie nie będę nic wrzucać, bo chciałem nagrać, jak w piątek jadę na tej Pizamie, ale nie, bo to cała dużo pierdolenia jest tym, a to jutro już nie chce mi się, rano będzie w ogóle. Jeszcze jutro mam sprawdzian z matematyki, bo ogólnie dzisiaj powinienem mieć, ale byłem u dentysty i nie poszłem już do szkoły. No i dlatego. Więc po prostu rocznica mojego kanału tak się zapowiada. Jeszcze raz taką rocznicę kanału mamy. Więc uwaga, ile lat ma to rocznica, już ten lat ma kanał? 3 lata! Ile mam komputer? Znaczy, już nie, <laughs> już tyle nie ma. Założyłem kanał, jak dowiedziałem, że dostałem kompa. Na drugi dzień, czyli 17 stycznia założyłem. Ale kompa wtedy założyłem. Się tak cieszyłem wtedy, pomyślałem, a co tak jakby zacząć się nagrywać na YouTube'a. Zacząć się nagrywać na YouTube'a. Pomyślałem se na przykład. Mój pierwszy odcinek to był z Lucky Blocka. Miałem głos jak dziecko. Jak pięcioletnie dziecko. Możecie sobie zobaczyć ten odcinek. Już skrolujcie na sam dół. To było 2 lata temu. Prawie 3. Zaraz 3 lata? No ale Wait. Nie, bo chyba Lucky Block był nagrywany rok temu, pokazuje mi. Ale na pewno 2 lata temu, bo chyba założyłem kanał. Nie. Nie, założyłem kanał chyba 18 stycznia, ale zacząłem nagrywać chyba gdzieś 2023 roku. Ja muszę iść zobaczyć, czy to jest prawda, bo nie mam kompa ani nic w sobie. Chcę zobaczyć na kompie, więc zaraz będę, zaraz się widzimy. Dobra widzowie, okazało się, że zacząłem nagrywać od 18 marca. Co jak 18 to przez 2 miesiące nic nie nagrywałem, na pewno grałem na kompie i ogarnąłem, jak nagrywać na YouTube. A po prostu nie nagrywałem i po prostu od 18 marca wrzuciłem mój pierwszy odcinek, bo 18 marca 2022. Czyli... Czekaj, 18 marca 2022, 2023, 2024. Ja, to jest 18 marca będzie 3 lata jak pierwszy filmik był. Ja miałem wtedy 12 lat. A w lutym będę mieć 15. Jak to szybko mija, widzowie. Wytłumaczcie mi. Wiem, że to rocznica jest <laughs> taka długa. Sorry, że tak długo oglądacie, ale macie chociaż pytania i w ogóle. Nigdy takiego czegoś nie było, więc coś nowego chociaż na tym kanale jest. Ale przez tylko 3 lata wbiłem 1233 suby. Dla mnie to jest dużo. Mi to wystarcza, bo chciałem chociaż 1000 subskrypcji wbić. Chociaż. To był mój jedyny cel. Kiedyś chciałem mieć zawsze ten przycisk, chociaż ma ten srebrny za 1000 i chciałem tutaj sobie tak dać nad monitorami za 100 tysięcy. Ale wiem, że bym musiał mieć dobry content i w ogóle. Musiałbym nagrywać 20 codziennie. Codziennie jakieś po 5 shortsów wsadzać, ten dawać i co jeden dzień dawać film. A jak wiecie, ja nie mam czasu na to. Ostatnio w ogóle nie mam. I test mi się nie chce. Zawsze chciałem zostać youtuberem. Ale mi się nie chce, bo to jest dużo pracy przy tym. Ja nic za to nie dostaję. Widzowie, jakby co. Ja nic za to nie dostaję.
Dostałem tylko jeden donate w życiu, widzowie, jakby co. Od... O, znam tego widza. Topola to jest. Dostałem od niego... <laughs> Ile złoty? Chyba 2 złote tipply, żebym zrobił fikołka, co nie? No to były takie bekowe czasy, jak miałem kompa. A teraz mój kanał opadł. Nie ma, widzowie, w ogóle żadnych widzów, nikt nie pisze miłych komentarzy. Ostatnio dostałem tylko jeden miły komentarz, który jakieś dziecko siedmioletnie mnie ogląda, więc jak teraz to oglądasz, więc pozdrawiam, jak teraz mnie oglądasz. Ale to mnie zdziwiło akurat. Ta osoba, która napisała, albo jeśli to nie był prank, jeśli to jest prawda, to bardzo jestem zdziwiony, że jakiś siedmiolatek mnie ogląda. Serio. Bo ja myślałem, że zawsze jakieś 12, 13, 14-latki mnie oglądają. Tylko chwilę oglądają mój film i idą se, co nie dalej. Ale to nagle jakiś siedmioletni dzieciak uwielbia mnie kochać, co nie? Tutaj macie, powinniście mieć ten komentarz, ja tylko w ogóle wkleiłem. <laughs> Muszę obejrzeć ten cały odcinek i zedytować go, właśnie to jest ciężkie. Na przykład odcinek trwa 30 minut i zapomniałeś, kiedy powinieneś coś wstawić. Lub usunąć cenzurę. Albo cenzurę dać. I co teraz? Wpadka jest. <laughs> Na moim kanale była jedna wpadka z The Forestem. Tam byłem pokazana moja twarz. Bo chciałem wcześniej pokazać twarz, ale sobie pomyślałem, że później sobie pokażę twarz. Ale zapomniałem usunąć tego filmu. I te osoby, które oglądały ten film, to wiedzą, że jak ja wyglądałem kiedyś. Ale kiedyś to wyglądałem, nic się prawie nie zmieniłem przez te 3 lata. Jedynie urosłem strasznie. I mam nowe okulary. Jak widzicie, mam nowe okulary. Miałem wtedy niebieskie, takie małe. Wam pokażę. Mam je dalej. Miałem te takie ciemne okulary. Jak ja wyglądam. Czekaj, jeju, jakie one małe są. Ja w ogóle nie poznaję tych okularów. O Boże, czekaj. A ja, ładnie. O Jezu, jak ja wyglądam jak dzieciak. Kompletnie. Jo. Ale słabiej chyba widzę, no. Te mam o wiele mocniejsze, ale te są wtarte. Te są brudne przez deszcz. Ale powiem ci, te okulary wyglądają jak nie moje by były. Ja już się przyzwyczaiłem do tych nowych. One są w ogóle większe i widzę więcej przez to. Tam jakieś rzeczy, które widzę po bokach więcej. Na przykład gdzieś, czekaj. O, gdzieś dotąd widzę ręce moje.
Nie w aparacie, tylko w moich oczach, bo wokół widzę moje ręce. Dobra, ja chyba będę kończyć się, bo dużo już gadam. No i ogólnie zapowiada się dobrze. Jak słyszycie. A rocznica, moja pierwsza rocznica. Może będzie więcej takich rocznic. Ale tylko co rok jest takie. Moja chyba trzecia to jest rocznica. Nie wiem, czy są dwa czy trzy, czy robiłem na 2023 roku rocznicę. Więc no. Dobra, ja kończę. Dziękuję za oglądanie. Jak całego oglądałeś, to brawo ty. Zdobyłeś właśnie platynę w PS4. <laughs> Dostałeś achievement. Oglądałeś cały odcinek Loudiego. No, Loudly się nazywa. <laughs> Wiem, dziwna nazwa. A nie miałem pomysłu. I tak zostało. I dobra. Wiem, że przedłużam. Bo nie umiem się skupić właśnie. Kurde, ja właśnie ze skupieniem ostatnio ciężkość. Bo chciałbym jeszcze coś powiedzieć w ogóle. Ale nie mam co. Ja ogólnie w ogóle kupiłem jeszcze, ostatnie wam powiem, ostatnie, serio to będzie już ostatnie. Kupiłem zestaw myszki, klawiatury, podkładki i słuchawek. Powiem wam tak, że klawiatura jest spoko, myszka chińska taka, chińszczyzna normalnie rozwali się po jednym uderzeniu. Podkładka śliska strasznie, taka jak ja lubię, takie ten, tylko jak zrobisz tak, to myszka se leci po prostu. Jak macie te nie ping-ponga, te takie, jak masz takie coś i tak odbijasz i to leci tak po ziemi, co nie? Co nie, to tak samo leciało, to powiem. Słuchawki małe, to gdzieś takie jest. Tutaj już ja wam pokażę. To jest masakryczne, co nie? Myszki nie mam, bo oddałem tam komuś. Ale i potem i tak ją odzyskam. Są takie małe słuchawki. A nie, to nie te. O, jest, no to nie są te. Tu jest te gorsze są. To jest z... O kurde. To jest z Liocat Field Game. Taka słuchawki. Mikrofon taki. Mikrofon ma spoko, można powiedzieć. Takie stare te. Bo to już teraz nie są takie kolorowe. Są teraz takie czarne po prostu ze znaczkiem. I patrzcie, jakie to jest malutkie. To jest... Ja wszystko słyszę, co jest dookoła mnie. A świeci się, świeci, ale czekaj, jak to się świeciło? Ja wam pokażę.
Aha, znaczek się świeci po prostu. I wiem... O, jeszcze zmienia kolor. No. To jest wszystko z tych słuchawkach. I nie są wodoodporne, bo to już widać po tym, że tutaj wszystko w środku widać. Bardzo słabe słuchawki, jakbyście lepsze zrobili, to byłoby git. Ale najbardziej mi się z tego podoba lampa. To jest taka lampa, która jest na monitor. Ma światło normalne i RGB z tyłu. Z Lokiata. To było tylko na święta, bo jak patrzyłem na nich stronę, nie mają tego oryginalnie na swojej stronie. Mają tylko klawiaturę jakieś takie średnie, same membranówki, nie mają żadnej mechanicznej. Myszki są gówniane tam, a są tylko myszki, podkładki i klawiatury. Nie ma tam słuchawek żadnych, nie ma żadnych lamp. Ale lampa mi się podoba. Lampę daję na 100%, a klawiatura jest membranowa, ale fajnie się klika. Ale ogólnie jak ta się zepsuje, to ogólnie będę sobie kupywać taką mechaniczną, fajną, klikającą. Ale tak jak na razie nie ma kompa, to tak na razie będę sobie grać na konsoli, na klawiaturze i ten. Dobra, ja już to serio kończę, bo tu już chyba z 30 minut film trwa. A wiecie, że ja muszę to zmontować i potem wrzucić jeszcze na YouTube'a i w ogóle. Jejku, będę czekać 5 lat. 5 lat, jak to się wrzuci. Dobra. No ogólnie będziecie wiedzieć, co już przez cały rok będzie. Przez resztę roku już macie VR, zapewnie. Aż dopóki nie dostanę kompa. Albo czasami konsola, lub czasami VR, lub czasami vlog z rowera. Lub jakieś inne vlogi. Więc, no to już wiecie. I jak coś się będzie dziać lub coś, to będę nas posty wrzucać na społeczność. Tam to tam cytujcie, o kurde, cytujcie to. Tam czytajcie tam i sprawdzajcie na pewno powiadomienie. Dlatego mówię, byście dostali, byście trafili w dzwoneczek, abyście mieli powiadomienia. Sorry, już się irytuję tutaj, bo za długo siedzę i gadam do was. Nie lubię, tak? Jak widzę siebie, nie lubię w ogóle ogólnie pokazywać w internecie mojej twarzy. Na YouTubie. To jest właśnie tak długo, pierwszy raz wrzucam taki długi odcinek, jak pokazuję swoją twarz i gadam do was. To jest taki informacyjny rocznikowo No na kanale ten. Więc widzicie, to 18 stycznia na pewno jak wam zajął to oglądaniem. Na pewno nikt tego nie oglądał do końca. <laughs> Bo to same gadanie jest, nic ciekawego. Ale ważne dla was. Jak chcecie wiedzieć, to ważne. Ważne. I dziękuję za oglądanie. Jak ktoś to oglądał, możecie napisać w komentarzu, kto oglądał całe. I ja wtedy dam serduszko. Kto oglądał całe, cały odcinek oglądał, a ja mogę to zobaczyć. Ktoś oglądał cały odcinek i napisał w komentarzu, że oglądał całe i ja to sprawdzę, czy to będzie prawdziwe, bo mogę zobaczyć was oglądanie czasu mojego filmiku. To zostaje wam serduszko i jak napiszecie miły komentarz. Dobra, ja idę, zabieram się za montowanie. Po montowaniu wolny czas. <laughs> No, widzowie. Elo.